Jak ja się cieszę, że pan wraca do Opola, ile to lat minęło?
O Jezusicku, no nie wiem, na pewno przez ostatnich 8 nie.
<laughs> Może i to... Cieszy się pan, że wreszcie może pan tam zaśpiewać?
Bardzo, bardzo, bo właściwie, kurde, to jednak głupio jest, że polityka się miesza do tych wszystkich rzeczy, bo artyści mają ważniejsze rzeczy do powiedzenia niż polityka, ponieważ polityka się zmienia, najkrócej mówiąc. A artyści mówią o rzeczach uniwersalnych, które się nie zmieniają. I nie powinna mieć polityka wpływu na muzykę, na imprezy, które łączą pokolenia, które są naszą tradycją, które po prostu pokazują nowe ścieżki, nowe talenty, które są przecież ozdobą całej nacji naszej.
Pamięta pan swój pierwszy występ w Opolu? Co to było? Jak pan to przeżył?
Pamiętam, to był jeden z najważniejszych dni w moim życiu. Śpiewam tę piosenkę do dziś. A miało to miejsce w 1985 roku i w Teatrze Kochanowskiego w debiutach śpiewałem piosenkę Nomen Omen, patrzcie Państwo, spółki Krzesimir Dębski muzyka, Jacek Cygan tekst, piosenka pod tytułem Przyszli o zmroku, a znałem ją wcześniej jako Cantabile in h-moll, wielki przebój zespołu String Connection, którym przewodził Krzesimir Dębski, więc duża, dramatyczna piosenka, jazzowa kompozycja. Ostrzegali mnie, że będą mnie może wygwizdywać, a okazało się, że bisowałem. Dostałem piękną naukę, że nie trzeba się nikomu podlizywać, nie trzeba robić pod publiczkę, trzeba tylko z całego serca i pełnym gazem przedstawić to, co jest, a publiczność w Polsce mam świetną.
Aksamitnym głosem Mieczysława Szcześniaka to też jeszcze jest ważne, bo bez tego głosu nie byłoby wielu polskich przebojów, także tego, o którym chciałam teraz zapytać, również autorstwa tej wspaniałej spółki Jacek Cygan, Krzesimir Dębski, Dumka na dwa serca. To prawda, że to nie pan miał śpiewać z Edytą Górniak?
Tego nie wiem.
I jakże pytać mam księżyca? On się kocha w twych źrenicach. Słońce zgoni, step zasłoni, nie odnajdziesz mnie.
Ja w ogóle nie bardzo jestem w środowiskowych plotkach biegły, więc nie mam pojęcia. Dostałem propozycję z firmy naszej wydawniczej. Myśmy wtedy należeli do Pomatonu razem i powiedziano nam, że poszukują dwóch dużych głosów i że nasze się nadają. Spotkaliśmy się z Krzesimirem Dębskim, Zrobiliśmy podział tej piosenki, ustaliliśmy tonację wcześniej i świetnie się pracowało.
Ale to prawda, że też, że państwo nie śpiewaliście razem?
Nigdy wcześniej.
Nigdy wcześniej, ale czy jakby nagrywaliście tę piosenkę razem, czy oddzielnie?
Razem nagrywaliśmy.
To jakieś przekłamania w mediach się pojawiają, bo...
No widzi pani, no takie... Trzeba od razu pytać tych, którzy robili. <laughs>
Dokładnie. I jak pan wspomina ten wspaniały, tę pracę, no bo przebój pozostał z nami do dzisiaj i no, jest po prostu w żelaznym repertuarze polskiej piosenki, tak?
No widzi pani, to jest zadziwiające i znamienne, bo gdyby przyjść z taką piosenką do radia, szczególnie komercyjnego, i prosić o puszczenie, pewnie by to, najkrócej mówiąc, olali. Natomiast ponieważ to była piosenka, która promuje film, musiała być puszczona, a nieprzypadkowo ta długość i szerokość geograficzna jest taka, że ludzie kochają słowiańskie rzeczy i one zapaliły od razu. To była podobno piosenka, która najdłużej była na wszystkich listach przebojów w historii. Więc nie powód do dumy, ale też opowiadanie o tym, co w duszy nam gra. Więc cieszę się bardzo, że doszło do skutku, bo to pokazuje, że nie wszyscy, którzy rządzą, mają rację. <laughs> To po pierwsze, a po drugie, że ludzie lubią dotykać swoich tkliwych strun. A my artyści po to jesteśmy, żeby wzruszyć. Ale przez wzruszenie rozumiem też skopanie takiej zastanej ścieżki i posianie czegoś dobrego, ładnego.
Tak jest, to piękna piosenka. Jak się panu pracowało z Edytą Górniak, która już wtedy też była wielką gwiazdą, a dzisiaj jest legendą, która nie nagrywa piosenek nowych.
Nie, no pewnie nagrywa, tylko może nie są lansowane. Natomiast świetnie mi się pracowało. Nie wiem, dlaczego ludzie narzekają, może są dla niej niemili. <laughs> Ja byłem miły, byłem profesjonalny i bardzo nam dobrze poszła ta praca. I wartko. I z szacunkiem obopólnym. I było bardzo fajnie.
Zapytam jeszcze na koniec, co będzie pan śpiewał na tegorocznym festiwalu w Opolu, który znowu łączy wszystkich artystów.
Dostałem zaproszenie do finałowego koncertu, podobno, nie wiem, czy to finałowe, ale ostatniego dnia, bo 2 czerwca do koncertu z tekstami Janusza Kondratowicza. I będę śpiewał piosenkę dwóch Januszów, Janusza Kondratowicza i Janusza Komana, który skomponował dla Hanny Banaszak piękną pieśń pod tytułem Ostatni kadr.
Zna pani? O, to pani ją zna. <laughs>
Pięknie, pięknie.
To jest rzeczywiście piękna piosenka i sam ją świadomie wybrałem. I jeszcze jedną z piosenkę, którą będę śpiewał z Dorotą Miśkiewicz w duecie. I to będzie Zakochani są wśród nas.
To mniej jazzowa piosenka, ale pewnie jazzująco ją zrobi Adam Sztaba, jak myślę.
No tak, bo Adam Sztaba to aranżuje i zrobi to świetnie, jak zwykle.
Adam Sztaba to mistrz, więc zapraszamy do Opola wszystkich widzów.
Zapraszamy Państwa na całe Opole, a szczególnie na 2 czerwca, gdzie będę śpiewał i ja, i w duecie z Dorotą Miśkiewicz.
Bardzo dziękujemy. Mieczysław Szcześniak.